Hej. Dzisiaj jest czwartek, 21 marca. I glonki już sobie tak, praktycznie już woreczka nie mają. Wrzuciłam im kawałek tabletki, to już buszują po dnie zbiorniczka. I tak wygląda, że już by chciały się uwolnić z kotnika. I teraz pytanko, czy może ktoś podpowiedzieć, czy już można je wypuścić do akwarium tego normalnego, czy jeszcze nie. Tam w tym akwarium pływają tylko glonki 3-miesięczne. No, a te już sobie tutaj próbują po dnie coś szukać. No, jakby ktoś mógł odpowiedzieć, to fajnie, to poproszę w komentarzach. Hej!